Treningi z YouTube'a po 30 to jak próbować naprawić kręgosłup, oglądając TikToka. Większość facetów po 30 wchodzi na YouTube'a, wpisuje trening na brzuch i myśli, że to wystarczy, a potem się dziwi, że dalej boli krzyż, dalej bolą kolana i nic się nie zmienia, bo YouTube nie zna twojego ciała, twoich błędów posturalnych, ograniczeń ani stylu życia. Trening z YouTube'a to losowe ruchy bez kontekstu. Nie ma progresji, nie ma planu, nie ma kontroli, a po 30 liczy się precyzja, a nie zbędny pot. Bo na przykład musisz wzmacniać core, pośladki i tył uda, bo to one chronią kręgosłup i kolana. Potrzebujesz planu z progresją obciążenia, bo ciało adaptuje się od bodźców, a nie od chaosu i robienia na pałę albo robienia tym samym ciężarem od 4 lat. I potrzebujesz indywidualnych poprawek techniki, bo jedno złe ustawienie może cię cofnąć o miesiące, a YouTube'ek ci tego nie da. YouTube da ci iluzję treningu, a nie realny efekt. I po 30 trening to nie jest zabawa, to inwestycja w zdrowie, energię i testosteron. Ale jeżeli dalej robisz treningi z YouTube'ka, to ty nie trenujesz, tylko ruszasz się bez celu. Dlatego napisz koniecznie w komentarzu, kiedy ostatnio miałeś plan dopasowany pod siebie, a nie pod algorytm.